Jestem z Mają, bo to nasze konto. Julia Maja, zapraszam na subskrypcję. <laughs> Nieważne. I robimy dzisiaj takiego luźnego vloga z salt i fikołków. Robi teraz...
Robimy to codziennie.
No, robi mama.
Ja naprawdę robię to.
<laughs> Robi mama. <laughs> Robi Maja teraz fikołka do przodu, a ja robię salto do przodu. No i teraz dawaj, Maja, dwa <laughs> fikołki, a dwa salta.
Dobra, jest, patrzcie, jest żółty, jestem tu, tam jest ten liść. Nie, połóż mi tam drugiego liścia.
Tu jest liść.
Równo.
Tu jest liść, może zrobić takiego większego.
Tak, żeby było go widać. Dobra, mam nadzieję,
Taki liść, tutaj i tutaj. Dobra, trzy, cztery.
Czekaj, muszę sobie, wiesz.
No, dobra.
Liść się ruszył.
Dobra, ale było prosto. Jeszcze w drugą stronę.
I teraz stąd i ten liść.
Wszyscy krzyczymy Jelly Fruits! Z akcentem. Z akcentem. Powinien dodać.
To było z tym akcentem tam w piosence? Nie.
Ej, kurde, ale mam zamazany ekran. Sorka. A teraz nadal niewyraźny. Po jaki? Dobra, robi się wyraźnie. Dobra. No. Prosty. Idealnie. Teraz ja robię salta.
No.
Ja, kochani, zrobiłam trochę postępów w tym salcie.
No, to prawda. Mega dobra
Nawet próbowałam, nawet raz zrobiłam jedno takiego salto.
No.
Takiego salto, że próbowałam po prostu sobie zrobić tą technikę takiego wyprostowania salta i po prostu robiłam salto.
No. Czekaj, tylko tego liścia. Jaka tu jest ta.
Taki ładny.
Czekajcie, bo nic nie widzicie. O, dobra.
Ready?
Steady?
Nie skacz tylko, okej?
Go!
Trzy, cztery. Nie wyszło. Ale jeszcze jeden.
Tak.
Trzy, cztery.
To było bardzo. Dobra, to teraz tak.
Stałam!
Ej, teraz ja robię taką technikę tą skakania taką, co ja lubię.
Dobra. Po dwa razy mamy wszystko.
Jakby do przodu, do tyłu i powrót. Nie, jeden jakby.
No.
Trzeba się skupić. Kurde. Mogę jeszcze raz?
Jeszcze jeden. Jeszcze ostatni.
Dobra.
Jeszcze ostatni.
Próbujemy.
Ostatni. Dobra.
Nie da się wybić. Dobra, dawaj.
Jeszcze raz. <laughs> Jaka sweet.
<laughs>
Trzy, cztery.
No czekaj! Dobra, mam nadzieję, że było to widać.
Co? Jeszcze raz. Trzy. O Jezus, się boję się. Trzy, cztery.
Ale ładne!
Mogę jeszcze raz?
Nie. <laughs> Ja takie mogę jeszcze raz? Nie. Weź! Dobra, dawaj.
A to nie jest salto.
Trzymaj.
Chciałam ruszyć nogą, a cię kopnęłam. Chciałam tak do góry, a kopnęłam cię w bok. Nie, moje pomysły.
Dobra. Skąd te kulki się biorą? Patrzcie, jakie kulki tu wlatują.
Drzewa spadają. Dobra, teraz skaczę odtąd do tyłu i do przodu, nie? Ja mam takie się tak to nie będzie takie proste.
Jak coś, to może też jak ona nagrywać, żeby było łatwiej, żeby było widać ziemię. Tak jakby tak o.
Dobra, i jeszcze raz. I jeszcze raz. Do tyłu. Do przodu.
Hops. Ej, brawo! Możesz jeszcze raz.
Jeszcze raz?
No.
Czy fikołka robisz? Jak chcesz. Zrobię fikołka.
Okej, to rób bitch.
Być.
Przepraszamy, przepraszamy. Przepraszamy, przecież bitch to przekleństwo.
Oj.
Ale w naszym wypadku to jest, kochani, BFF. BFF.
Dobra, dawaj.
Ale to jest fajne. BFF.
Dobra, ja teraz robię.
BFF. Bo dawaj. BFF. Piękny.
Jeszcze w drugą.
Ej, to.
Ale ty też robiłaś dwa razy.
No właśnie, dwa. Dobra, to teraz będę robiła 4 salta i...
No właśnie, no to ja też robię jeszcze raz. No to ja też robię, ale ty zrobiłaś dwa fikołki i dwa te.
A, dobra. No, zrobię jeszcze raz 4 salta i znowu po dwa.
Tak.
Jesus Christ. Piękny.
O. Nie wiem, czy mam takie odklejki dzisiaj.
3.
Na biologii po prostu.
I to z Wiką. I to z Wiką.
Co z Wiką?
Jakieś takie coś.
Do góry nogami.
Takie coś mi wysłała. Dobra, salto. 3. 4. Ej, zrobiłaś jak ta! Chyba to była Penny. Znaczy...
Dawaj, lecisz.
Dobra. 3, 4.
No, to też nawet.
Nawet, nawet. To są 3, 2, raz.
No to też nawet. Tylko staraj się nie trzymać rąk tutaj.
<laughs> Rysuję automatyk. 3, 4. Ej, tak się boję. Najpierw tak o.
Ale nie.
3, 4.
He.
Ale ładnie stałam!
No bo właśnie, bo te ręce ci przeszkadzają.
A to było salto?
No, nawet, nawet.
Dobra, 3, 4.
Jeszcze koniec już.
To były 3 razy.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Chyba nieważne, rób jeszcze raz, to ja też robię jeszcze raz.
No. Zrobisz 4 i raz i już po 2.
Tak.
3, 4.
No, widzisz, ładnie. Dobra, teraz ja. A tak, to ja robię...
Ej, patrz, widzisz mnie? Zgadnij, jaki to palec.
No musisz... Zgadnij.
Ten, czekaj. Ten. Ja tak, to dwa razy zrobię takie skoki. No wiesz, taki cały ten. Dwa razy i trzy fikołki.
Dobra.
Albo nie, dwa fikołki i jeden szpagat.
Okej.
Ej, dobra, taki. Znaczy tak, odtąd muszę skakać. O, czekaj. <laughs> Nie mogę, no. Kurde, do przodu. <laughs> I jeszcze raz tak. Tak trzeba się mocno roz...
Bujacz. Ale było git nawet.
Dobra, i teraz tak, jeden szpagat i dwa fikołki.
No.
Tak, jeden szpagat w tą. Tak jakby tak.
Tak o, tak.
Nie, tak będzie lepiej, bo tak nikt nie umie.
Dobra.
Ej, nie dosłownie. To jest trudne nawet. Nie? Się tak muszę przygotować.
3, 2, raz.
Trochę to nie wyszło.
Jeszcze raz, jeszcze raz możesz.
Mogę, dobra. To może teraz nie.
Zamiast fikołka.
Teraz fikołka?
Zamiast fikołka może zrób szpagat.
No to dwa szpagaty i jeden fikołek.
To będzie 5 już.
No tak, bo ja miałam pięć zrobić.
To będzie 6.
Nie.
2 T, to patrz.
To zrobiłam dwa te skoki, jeden szpagat.
Raz, dwa. Aha, dobra, walić.
Bo mogę jeszcze raz?
Tak.
I jeszcze potem jeden fikołek.
Tak.
O, JuleczkA.
3.
A ja robię tak w bok.
Dużen.
No, albo nie tak.
Dobra, 3, 2, 10, 9, albo 5, 4, 3, 2, 1, go!
Czekaj, nie, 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 nie.
Okej.
Trochę się wygięła ta noga.
Dalej fikołek.
Dobra. Ja w ogóle mam rączki.
Okej.
I teraz ty robisz dwa.
Dwa salto.
Tak. Wracamy do kolejki normalnie.
To uważaj, uważaj, uważaj. To pewnie się nawet nie nazywa salto, co ja robię, co nie?
No taki no ale salto, no.
Tak, tak z rękami, tak o. Tak o.
No sorry za jakość w ogóle.
No bo ja mam telefon, który się nazywa ZTE. ZTE.
Oj dobra, jakość wróciła trochę.
Dobra, i że tak o mam mieć ręce, czy tak o?
Tak jak miałaś wcześniej.
Czy tak o?
No, tak będzie dziwnie.
Dobra. 3, 4. Oj się
I jeszcze raz.
3, 4.
Uuu, ciekawe.
<laughs>
Jola jest na ziemi.
Zahaczyłam się o to.
Dobra, teraz ja zrobię jeden taki skok dziwny, a potem zrobię fikołka. Ja lubię robić fikołki. Ej, a co gdybym zrobiła fikołka tak, stojąc?
Może, że taką.
Teraz wstawaj, Jula. Bo mi miejsce zabierasz.
Możesz zrobić fikołka? Jakieś dziwne i ten jeden jeszcze.
No dobra, to tak, patrzcie.
Ten taki na stojąco spróbujesz.
Skaczę do przodu, tak? I wracam do tyłu.
No, okej.
To jest jakby cała moja...
Pa, nie widać nic kamery. Bez kitu.
Pokaż.
No chyba nie.
No pokaż. <laughs> Ej no. Weź nie zasłaniaj tej kamery, Jula.
Też widać. Patrz.
Bo ta kamera, no to nie jest kamera. To też nie jest kamera. To jest kamera. Ej, dobra, jakby. A to ja robię tam takie dziwne coś.
<laughs> Przepraszamy.
Jak ktoś wie, jak to się nazywa, to niech napisze, bo ja nie wiem.
Prosty, długi, dobry kartar. Dorysujesz?
Dobra, skaczę.
Widzu, dorysujesz?
No prawie. Jeszcze fikołek. Ej, tak z kolan by się dało radę?
Ja umiem trochę.
Dobra, tak jest lepiej.
Rel. 3, 4. Dobra.
Trochę to było...
I teraz ja zrobię jedno salto i jednego fikołka.
O ja.
To zacznę od fikołka. Ale jeżeli mi nie wyjdzie, to po prostu salto, okej?
Tak.
Dobra, 3, 4. Wyszło?
Nie.
Dobra, no to dwa salta jednak.
Dobra.
3.
Ale nie, będziesz miała 3 wtedy zrobione.
No bo ty też zrobiłaś 3.
Nie.
Aha, no to dwa zrobię jednak. To jeszcze jedno salto.
Tak. No to było takie ciekawe.
Ale wyszło tak jak tam, to ten pita.
No, wtedy tak takie no.
To był frog!
To ja teraz
Dobra, jakiego palca pokazuję?
Nie no, Jura, nieważne. Obojętnie. To nie palec. Dobra, teraz tak. To ja zrobię fikołka do tyłu, mojego fikołka do tyłu, dziwnego. Takiego bardziej na rozciągnięcie.
Dawaj mała, to nie działa.
A potem wstanę i zrobię ten.
Mhm.
Robię to techniką Julki, tylko że ja nie umiem robić tego do tyłu, więc ja to robię tak bardziej na bok.
Ja też.
Wiecie.
Ej, było blisko.
Wiem. Teraz jakby wiem.
Jeszcze jeden fikołek.
Czułam, bo mi coś <laughs> kręgosłup siadł.
Już 11 minut.
O.
Dobra.
To jeszcze Julka i kończymy.
No.
Bo to trochę już...
No.
Też to ma być nie takie długie, żeby nie było przesady, nie?
Tymczasem ja ogólnie mam taki plan, bo koncert do ciebie będę trwał od 2-3 godzin.
No.
Coś to nieważne, nie mówię do Mai.
To będzie taki...
I jakby ja chcę zrobić pół godziny tego na YouTubie i potem zadzwonię do was. Jak coś to nie wiem, tylko ja na chwilę do Leny zadzwonię, a potem będę musiała się...
Do Mileny się zadzwonię. Bo mam taką koleżankę, Milenę. Nie, nieprawda, ale wiecie. No, nieważne. I ten. Zadzwonię do Maj, do mojego taty, do Wiktorii, do Maryśki i do Kuby.
Ze mną rozmawiaj najdłużej.
No jasne, do ciebie zadzwonię.
<laughs>
No.
Długo.
Długo. Dobra.
Ba, dawaj, to robisz dwa tak.
I co teraz? A teraz ja. Aha.
Ostatnie już.
3. 3. Tak osobam skakać?
No.
3.
A i w ogóle to może będziemy miało jeszcze Snapchata?
Tak, i będziemy coś nagrywała i potem wstawię wam nazwę.
Nie wiemy, czy dzisiaj, czy później.
Ja chyba potem zrobię po prostu sobie.
No, zobaczymy, czy teraz, czy później, zobaczymy, no.
I zadzwonię i wstawię na ty mojego snapa.
Tak. Będziemy może też nagrywać na Snapie, bo na Snapie też jest.
I możecie, i będziecie mogli do nas pisać.
No i dzisiaj w sumie jeszcze możecie czekać na ten filmik ze Snapa.
Tak, bo dzisiaj na pewno będzie.
Zobaczymy, czy to teraz będzie, czy potem jak Jula.
A ile ja salt zrobiłam?
No, nie wiem, dużo. Dobra, dawaj, robisz.
Ale teraz.
No teraz żadne teraz.
A ja nie pamiętam. Weź, o może telefon, tak o.
Nie, bo to jakby jak oglądają, to mi się przykręca i nie da.
Aha, dobra. 3, 4.
Ej, no to było takie, takie.
O.
Taki, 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 ba.
Taki, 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 taki ula! Taki, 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 taki ula!
Jula, weź i skacz.
Dobra, 3, 4,
Dobra, dawaj.
3, 4 i ry.
No, ładny był.
Jeszcze tak stałam i się o rurę i stałam.
Bo to...
Jeszcze gratisowe coś, okej?
Dobra.
Jest gratisowe.
Dobra, to już chyba się z wami żegnamy. Pa, patki. O, nie duś mnie.
Znaczy nie duszę cię, przytulam. Okej, no to kochani.
Ogólnie to tam z tym snapem to zobaczymy.
Kocham siebie. No więc potem już zapomniałam o konkursie, więc dzisiaj jeszcze od razu zrobię konkurs.
A tak, właśnie, ale to tak, to za chwilę zrobimy konkurs albo jutro.
Albo jutro.
A dzisiaj na pewno możecie czekać na snapa, czy to będzie za chwilę, czy to będzie za kilka godzin, zobaczymy.
Albo jutro. Może tak po 19, po 20 jakoś.
No, zobaczymy jak to teraz będzie, bo teraz trochę nam się nie chce instalować.
I ogólnie proszę, proszę, to musimy, dobijamy 1000 subów.
Bo chcemy robić live'a.
Bo na 1000 będzie fajny live.
Na TikToku. Ale ty masz teraz konto na TikToku?
I nie, ale będę miała potem. Kiedyś będę miała telefon. I będę najgorzej. Potem ci wyślę te filmiki.
Mhm.
I ty zostawisz się na pamiątkę, ja sobie potem to wyślę, bo mi telefon będę miała nowy.
A ja to w sumie napina.
Samsunga. No, patrzcie, robimy ASMR.
Dobra, to chyba się z wami żegnamy.
Tu jest ogólnie głośnik. A nie tu.
Dobra, to tak, konkurs za chwilę nagramy.
No, albo jutro.
No. Mówimy to tak naprawdę.
Jak chcę do filmiku.
Ej, za chwilę w sumie chyba to wstawimy.
Albo jutro.
Jak będzie internet, to możemy to teraz wstawić.
Jakby ja mam internet w ogóle. I to możemy to w ogóle wstawić.
No wstawimy. No.
Dobra, no to papatki, to jest chyba praktycznie najdłuższy film. Chociaż nie najdłuższy.
Nie, bo nasze trwało 21 minut.
Ale tak, ale przecież nie mam, to nie było na tym koncie. Widziałaś to, jakbym rurą jakąś dotknęła, jakby tu jakaś...
To jest krzesło.
I tak walnęłam o to krzesło? Jakim cudem?
No, mocno, odbiła się po prostu.
Dobra, macie gratisowe coś, kochani. Patrzymasz, jeszcze drugi gratis dla was, kochani.
No i Jula.
Ale drugi gratis musi być dla naszych kochaniutkich widzów, prawda? 3. Wiecie, co to będzie? Na mnie pokażesz? A na mnie pokażesz?
No pokazuję na ciebie.
Tak, ale no tak, o, tak wzdłuż jakby.
Stópki.
Szkity.
No weź, bo cię kopnę.
No ty mnie już dwa razy kopnęłaś.
Ale raz był przypadkiem.
4.
Stupa. Ua, nie mogę, po prostu mam cię kreki. No to gratis już był skończony.
O kurde. Pokaż na mnie.
Papatki, papatki, papatki.
Papki, papatki.
No i tak, za chwilę może albo później będzie ten z konkursem i konkurs w sumie?
Ale ładne. No.
Wstawimy to za chwilę, przeważnie, no, bo to oglądacie już po wstawieniu, ale no. To w sumie tyle miałam do powiedzenia teraz.
Tak, tylko mam 3 subskrybentów.
No właśnie. To więc subskrybujcie, jak to oglądacie.
Pokaż na mnie. Pokaż na mnie.
Papatki. Bye.
O Boże, mi się kark wygiął.
Bye, bye.
Już Kosiu.
Dobra, pa, pa.